W Karlsbadzie. Marzyło mi się we śnie, że byłem ptaszkiem małym. Wstawałem bardzo wcześnie, zarówno z dzionkiem białym. W czyściutkim, jasnym zdroju pluskałem dzióbek potem i w adamowym stroju grzałem się w słonku złotem. Robaczków drobnych kilka, to było me śniadanko, a potem szczęścia chwilka z samiczką, mą kochanką. I żyłem rad ogromnie wśród lubych tych igraszek i każdy mówił o mnie, cóż to za miły ptaszek. Tak mi się w nocy śniło, nim sen mi umknął z powiek i bardzo mi niemiło zbudzić się jako człowiek. Jeszcze na dworze szaro, a już, jak dobra wróżka, dziewczę niemiecką gwarą za łeb mnie ciągnie z łóżka. Herr Doktor, schon ist sechse, mówi ściągając koce. Hol Teufel dich, alte Hexe! Z wdzięcznością jej mamroce. O biedne moje kości, zgiąć was się próżno sile. O biedna ty ludzkości, i za cóż cierpisz tyle? Gdzieś, niebogo, młodości ma kochana, gdym władał każdą nogą już od samego rana. Gdym stąpał lewą, prawą i myślał w mym obłędzie, że to me święte prawo, że to tak zawsze będzie. Słoneczko pierwsze cienie ledwie na ziemi kładzie, a ja już me cierpienie wlokę po promenadzie. Cóż tu za masa ludzi, cóż za zgiełk, Boże święty, jak tu się nikt nie nudzi, jak każdy jest zajęty. Mężczyźni w sile wieku z minami tęgich zuchów. Ach, pociesz się człowieku, patrząc na tylu druhów. Ten, ów, na lasce wsparty, każdy przy swoim kubku i kroczą w ciżbie zwartej, pół przy pół. Jak wszystkim jedno w głowie, jedną myśl każden pieści i niechże mi kto powie, że życiu braknie treści. Jak tutaj się ocenia, jak tu się staje jasne, że celem wszechstworzenia jest chronić zdrowie własne. I z łezką rzewną w oku pokornie staje w rzędzie, ślubując, iż co roku odtąd tak zawsze będzie. O czysty, jasny zdroju, łagodnie alkaliczny, o źródło ty pokoju, nektarze ty mistyczny, o boski darze nieba, co wabisz nas rokrocznie, ileż nabłądzić trzeba, nim się przy tobie spocznie. Kto w tobie usta zmacza, ten czuje w tym momencie, jak mu się przeinacza wszechziemskich spraw objęcie. Wraz w piersi jego wzbiera zaświatów jakieś tchnienie i życia rytm zamiera na jedno oka mgnienie. Kształt bliski w dal ucieka, kolorów tęczę bledną, opuszcza duch człowieka ziemi skorupę biedną.
Na mgławej płynąc fali, w obrazy senne patrzy, co gdzieś się topią w dali, w cień jakiś coraz bladszy. Tak u mylbruńskich zdroi, wmieszany w ciżbę gwarną, zgłębiam tajń duszy mojej, wieczności tchem ciężarną. I choć dzieweczka młoda dłoń mi podsuwa z kubkiem, dziwno mi, że ta woda mocno smakuje trupkiem. W Karlsbadzie we wrześniu 1911 roku.